Karta graficzna E V G A GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt Superclocked. W pudełku znajdziemy plakat, dokumentację, naklejkę, oprogramowanie, kable zasilające, adapter D V I D S A P oraz naklejki z logo E V G A. Porty DisplayPort, H D M I i dwa porty D V I. Kartę chłodzą dwa wentylatory działające w systemie A C X dwa zero. Na pokładzie znajdziemy cztery gigabajty pamięci RAM G D D R pięć i szynę danych dwieście pięćdziesiąt sześć bit. Taktowanie pamięci to siedem tysięcy dziesięć megaherców, a taktowanie rdzenia to tysiąc sto sześćdziesiąt pięć megaherców. Karta obsługuje DirectX dwanaście i OpenGL cztery cztery. Zaawansowane dane. tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery procesory strumieniowe, sto cztery jednostki teksturujące i pięćdziesiąt sześć jednostek renderujących.